Witam, dzisiaj test ładowarki stu watowej z Action. Za dość niezłe pieniądze. Wstępnie ją sprawdziłem i wygląda dość nieźle jak za takie pieniądze. Yy, nawet się szarpnęli i dorzucili kabelek sto watowy. Co prawda nie jest w takim oplocie sznurkowym, ale zawsze coś. Jakąś tam instrukcję. Pudełko. Dobra, to tam pierdoły. Przejdziemy do konkretów. Co tu my mamy? Prawilny kabelek. No jak widać, wsparcie ma dość niezłe. Nawet pumpexpress mojego telefonu. Niestety takie rzeczy z reguły nie piszą na etykietach i trzeba kupować trochę w ciemno. Ale macie ten filmik, to przynajmniej wiecie mniej więcej, jak to wygląda. Tu też niby sto watów. To od razu zrobimy wyzwalacz.
Widzę buzię w tym cęczu. O! I to jest bardzo ważna sprawa. Przynajmniej tak podaję przy komunikacji między testerem a ładowarką. W trybie P P S jest też pięć amperów, czyli Samsungi, które można ładować tam czterdziestoma pięcioma watami na dziewięć voltów, no też powinno ładować jako super szybkie ładowanie dwa zero. Nie wszystkie ładowarki, nawet sto watowe, to mają niestety. A Samsung sobie tak wymyślił, jak wymyślił. Mniejsze napięcie, a większy amperaż. Dobra. Jeszcze port A, bo to też inaczej bywa czasami. Standardowo na porcie A nie ma powerdelivery, bo za mało jest pinów po prostu na to. I teraz podjedziemy na grubo z tematem. Mam nadzieję, że to się nie zagotuje. Moje bieda, sztuczne obciążenie. Taką bieda termowizję też mam. Można sobie sprawdzić. Niestety to nie będzie pełne sto watów, ale zbliżone. Dobra, jednak muszę to obrócić. I to w miarę szybko, żeby się nie poparzyć zaraz.
O! No, dziewięćdziesięcioma sześcioma watami testowanie. Tu jeszcze pod inne napięcia mam ustawione. Ale to jest sto watowa, no to sto wat, to sto wat. No tu niecałe. I tak planuję puścić na godzinę, ale nie wiadomo, jak to wyjdzie. Jakie pieniądze, taka termowizja. Na razie tu nie widać tragedii, ale to jeszcze trzeba dać temu czas.
Jest ryzyko, że szybciej to eh, szlag trafi te rezystory.
Oj, dziewięćdziesiąt cztery stopnie po, po jakim czasie? Po dwudziestu czterech minutach. No, tak do laptopa stuwatowego. pięćdziesiąt, tu sześćdziesiąt. A nie, to nie to było. siedemdziesiąt. Jeszcze tak, aby, aby. No, ładowarka sobie lepiej radzi jak moje sztuczne obciążenie. No jak za osiem dych to i tak nieźle. Zobaczymy, czy godziny wytrzyma.
Po niecałych czterdziestu minutach mamy ile? O, siedemdziesiąt osiem stopni. siedemdziesiąt sześć. No, osiemdziesiąt. Do laptopa, tak żeby no tak, żeby godzinę na laptopie posiedzieć, to jeszcze, jeszcze, ale tak dłużej to średnio bym powiedział.
No, osiemdziesiąt cztery. No i myślę, że widziałem jakiś reset tutaj. No, sześćdziesiąt pięć watów. Czyli yy, godziny nie wytrzymała. Jak widać, tu spadło napięcie. No, gorąco jak cholera. No to kwestia, ile w, prakty- w praktyce też laptop na przykład taki bierze. Bo sto watów nigdy nie bierze. Tak sto watów raczej. Bo to jest z zapasem robione. Ale raczej tak myślę, że jak do laptopa to tak do sześćdziesięciowatowego, może osiemdziesięciu, jeżeli takie są. O, tu jest osiemdziesiąt dwa stopnie. No, tu już na piętnastu woltach, no ale prawie że godzinę uciągnęła. Na niecałych stu watach. Także to było na tyle, pozdrawiam. Zaraz, czekaj, zobaczymy. Czy ono trochę ostygnie, to może czy te sto watów wejdzie, to już szlag trafił.
No, poczekamy chwilę, ostygnie. Czy tryb dwudziestowoltowy w ogóle żyje, czy poszła się bujać. A jak na moje to zdecydowanie to nie jest ładowarka do stuwatowego laptopa, ale to by trzeba było pomiar zrobić, ile taki laptop stuwatowy bierze faktycznie. Jeżeli tam by brał siedemdziesiąt watów, to może to by uciągnęło jakoś. Ale na pewno nie do stu czterdziestu watowego, nawet jakby na sto watach chodził. Oj, dostała po dupie. Rezystory. O, można normalnie wodę na tym gotować, myślę. Ale się spisały, bo nie przekroczyły tej bariery niby stu pięćdziesięciu stopni maksymalnej, czyli to obciążenie się w miarę spisało. Ale rezystory, lepiej to by działało, jakby rezystory były Na mm, bo klej termoprzewodzący, a raczej na pastę termoprzewodzącą. Ale mi się nie chciało tam dodawać do tego. Może tam któregoś razu to dodam. To może lepiej by odprowadzało ciepło. Znaczy na pewno lepiej by odprowadzało ciepło, ale mi się nie chciało bawić. Oczywiście. No, siedem dych. Spróbujemy. Ojej, oj. To jest niemożliwe. Może tak się nabierze. Zobaczymy, jak to wygląda. sześćdziesiąt, pięćdziesiąt. To chyba będzie najgoręcej. Oj, oj, oj. Osiem. Osiem dych. Dawaj mi te dwadzieścia voltów. O! Dobra. Jest dwadzieścia voltów. Tutaj też dwadzieścia voltów. Tam niecałe sto watów, ale to też rezystory. Yy, kwestia obciążenia, rezystancji kabla i takie tam pierdoły. No to, to, to tak wygląda właśnie, że godziny nie wytrzymała na sto watach, załączyło się zabezpieczenie, no nie całą godzinę chyba wytrzymała.
Czyli tak do, ciężko powiedzieć, ale do laptopa sto watowego, no to tak <laughs> bardzo będzie obciążona. Zależy, ile ten laptop dokładnie tam brał w praktyce, czy by siedemdziesiąt watów brał, czy osiemdziesiąt. No jakby brał faktycznie tam sto watów albo prawie sto watów, to by było ciężko. Tak to wygląda generalnie, ale jak za tę cenę, no to nie ma chyba dramatu jeszcze. Razem z kablem sto watowym. Pozdrawiam.